Jesteśmy dzisiaj w pawilonie medialnym Stadionu Miejskiego imienia Henryka Reymana przy Reymonta w Krakowie po spotkaniu z klubami czwartej ligi. Od dzisiaj TEXOM Małopolskiej czwartej Ligi, także cieszy mnie to, że rozwijamy się jako Małopolski Związek Piłki Nożnej.
Widać postępującą profesjonalizację po prostu w tym, co robi Małopolski Związek Piłki Nożnej. Ja też miałem okazję uczestniczyć w tych spotkaniach w poprzednich latach, no i po prostu widzę, że to rzeczywiście się zmienia nawet pod kątem promocji, marketingu ligi. Liga wchodzi na wyższy poziom i próbuje gdzieś doścignąć tych wyższych poziomów, nawet patrząc na Ekstraklasę, czy pierwszą, czy też drugą ligę, więc na pewno idzie to do przodu.
No i też ważny moment dla nas, bo wracamy do nagrywania meczów czwartej ligi. Każdy klub, który dzisiaj się pojawił, otrzymał kamerę V E O, czyli tą autonomiczną, która sama nagrywa mecze.
Jako Okocimski Beniaminek w tym sezonie wracamy do tej czwartej ligi i już widzimy kilka pozytywnych zmian, bo, bo kończąc przygodę z czwartą ligą były transmisje, później była przerwa, ale już widzimy, że dzięki tym kamerom będzie, będzie dodatkowy jakby bodziec dla, dla naszych sponsorów, bo, bo oprócz tego, że tworzymy swoje media, to będzie gdzieś dostępne na ogólnych platformach.
Widzę tutaj optymizm ze strony działaczy klubowych i mam nadzieję, że przekonaliśmy ich dzisiaj do, do tej wizji, żeby się włączyć w ten projekt i w stu procentach zaangażować z pożytkiem nie tylko dla związku, ale przede wszystkim dla naszych klubów.